Witajcie serdecznie, moi drodzy. Mam dla Was kilka ważnych informacji związanych z naszymi zajęciami online, czyli na YouTubie. Na Waszych skrzynkach mailowych zamieściliśmy szereg propozycji związanych z naszymi poprzednimi filmikami. Znajdziecie tam ćwiczenia w formie Quizletu, czyli to są takie interaktywne fiszki, dzięki którym łatwo i szybko opanujecie materiał zawarty w naszych filmikach. Dodatkowo taka forma zajęć na YouTubie powoduje, że nie musicie umawiać się na konkretną godzinę, tylko odtworzycie materiał w dowolnej chwili, kiedy Wam się tylko podoba. Ponieważ filmiki zamieszczane są na naszym kanale, są dostępne przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Taka propozycja jeszcze dla Was, żebyście całą rodziną zasiedli przed komputer i na pewno informacje zawarte w naszych filmikach przydadzą się zarówno Waszym dzieciom, jak i Wam samym. Także to jest taka dodatkowa sugestia. Możecie wszyscy korzystać z naszych materiałów. Dzisiejsze zajęcia oparte będą o książki Usborne i będą przeprowadzone w postaci czytania różnych tutaj informacji związanych z czasami średniowiecza. Czyli najprościej mówiąc, będzie dużo o zamkach, o różnych królach, książętach i innych ciekawych postaciach z tamtego okresu. Zapraszam Was do oglądania. I teraz przeczytamy sobie pierwszy tekst z tej oto książki, My Very First Castles Book. Przeczytamy najpierw po angielsku, a później będziemy tłumaczyć na język polski. Castle Times. Hundreds of years ago, there were lots of wars and lot of fighting. Kings and lords needed somewhere safe to live. So they built castles. Guards hide behind these battlements. Strong towers. Moat filled with water. Guards can shoot arrows out of these slits. This drawbridge can be pulled up so no one can get in. Przeczytamy sobie, przetłumaczymy na język polski. Castle Times, czyli czasy zamków. Setki lat temu było dużo wojen i bitew. Królowie i panowie potrzebowali bezpiecznego miejsca do życia, więc budowali zamki. Tutaj macie taką informację. Guards hide behind these battlements, czyli że strażnicy ukrywają się, chowają się za tymi murami takimi obronnymi. Strong towers, czyli takie silne, mocne wieże. Przejdziemy sobie tutaj. Guards can shoot arrows out of these slits, czyli że strażnicy mogą strzelać, wystrzeliwać strzały przez te Przez te szpary, przez te szczeliny. Tutaj mamy moat filled with water, czyli fosa wypełniona wodą. A tutaj taka informacja o moście. This drawbridge can be pulled up so no one can get in. Czyli że ten most zwodzony może być podniesiony, więc nikt się nie dostanie do środka. A teraz powtórzymy sobie słówka, które występowały tutaj na pierwszej stronie. Guard, strażnik. Moat, fosa. Drawbridge, most zwodzony. Arrow, strzała. Slit, szczelina, takie małe okienko na wieży. O, tutaj wam pokażę. To jest slit. Battlement, czyli te takie mm, obramowania wieży. Można to skojarzyć z takim murem obronnym. Tower, wieża. Przechodzimy sobie teraz do drugiej strony. Tutaj mamy znowu kilka obrazków i są wypisane poszczególne słówka. I zaraz sobie tutaj będziemy czytać. Mamy Great Tower. Attackers can, can't get in through these tiny windows. Strong gate. Thick walls. Deep ditch. Narrow bridge. Fighting knights. Sword. War horse. Flag. Shield. Dobrze, i teraz mm, poszczególne słówka sobie tutaj będziemy tłumaczyć. Deep ditch jest to głęboki rów. Thick walls, czyli grube ściany. Strong gate, taka mocna, e, mocne wrota. Narrow bridge, wąski most. Fighting knights, walczący rycerze. Sword, miecz. Flag, flaga. Shield, tarcza. War horse, czyli taki koń e, bitewny. A teraz krótkie ćwiczonko. Podaję Wam losowo wybrane słówka, a Wy musicie przed komputerem odpowiedzieć, co one oznaczają. Uwaga, zaczynamy. Strong towers. Fighting knights.
Thick walls, shield, drawbridge, arrows. Udało się Wam? Castle people. Only kings and queens or important lords and ladies had their own castles. They lived there with their families and helpers. Look out for all these people as you read this book. A teraz przetłumaczymy sobie na język polski informacje, które się tutaj znajdują. Mamy przedstawionych ludzi, którzy dawniej żyli na zamkach, no i trzeba im się tutaj teraz dokładnie przyjrzeć. Tylko królowie i królowe oraz ważni panowie i damy mieli swoje własne zamki. Oni mieszkali ze swoimi rodzice, rodzinami i pomocnikami. I zobaczcie, tutaj mamy pierwszy rysunek. A Lord and Lady and their children, czyli pan, dama i ich dzieci. Attendants who take care of the lord, lady and children, czyli słudzy, którzy opiekują się panem, damą i dziećmi. Knights and fighters who guard the castle. Rycerze i wojownicy, którzy strzegą zamku. Officials who take care of the Lord's business. Urzędnicy, którzy opiekują się biznesem, interesami pana. Priests who are in charge of the chapel. Duchowni, którzy zarządzają nabożeństwem. Przechodzimy dalej. Mamy officials who serve meals, czyli służba, która serwuje posiłki. Workers who take care of the castle animals, czyli pracownicy, którzy opiekują się zwierzętami zamkowymi. Handymen who fix the castle, takie złote rączki, majstrowie, którzy naprawiają zamek. Entertainers, czyli możemy powiedzieć takie osoby związane z rozrywką, kuglarze. Servants who run the kitchen, służący, którzy prowadzą kuchnię. Oraz servants who clean the castle and fetch and carry, czyli służący, którzy no, sprzątają zamek, przynoszą różne rzeczy, no, są odpowiedzialni za utrzymanie porządku. Powtórzcie kilka najważniejszych słówek, które dla Was tutaj wybrałem. Attendant, priest, worker, servant, knight, lord, lady, Waszym zadaniem jest odgadnięcie znaczenia tych wszystkich słów. Teraz przeczytamy sobie tekst o budowie zamku. Building a castle. Sometimes it took many years to build a castle, especially a big one. There were lots of different jobs to be done and lots of people to do them. Budowa zamku. Czasami zajmowało wiele lat, żeby zbudować zamek. Szczególnie duży. Było wiele różnych prac do wykonania i wielu ludzi musiało te prace wykonać. I zobaczmy teraz, mamy tutaj różne obrazki i sobie teraz przeczytamy wszystkie tutaj słówka związane z budową, z poszczególnymi elementami budowy zamku. Numer jeden to finding a site, czyli znalezienie miejsca. Numer dwa, digging a ditch, kopanie rowu. Numer trzy, cutting stones, ciosanie kamieni. Numer cztery, carrying stones, czyli przenoszenie kamieni. Numer pięć to mixing mortar, czyli mieszanie zaprawy murarskiej. Numer sześć, building walls, budowa ścian. Numer siedem, scaffolding, czyli rusztowanie. Numer osiem, raising stones, czyli podnoszenie kamieni. Numer dziewięć, taking a break, czyli ucinanie sobie takiej przerwy na odpoczynek. Numer dziesięć, shaping windows, kształtowanie okien. Numer jedenaście, building battlements, czyli budowa takich elementów chroniących na przykład wieżę. Numer dwanaście, making roofs, budowa dachów. Numer trzynaście, making a drawbridge, czyli budowa, tworzenie mostu zwodzonego. Numer czternaście, painting, czyli malowanie. I numer piętnaście, finished, czyli zamek jest już skończony. Teraz przeczytamy sobie tekst z drugiej książki, z książki pod tytułem What Were Castles For, czyli do czego służyły zamki. Najpierw sobie zrobimy tekst po angielsku, a potem przetłumaczymy na język polski. No więc tak. Castles were places for lords and their families to live in. They were built to keep out enemies and to keep people, horses and treasure safe. Castles were also important as bases where lords could keep knights and horses to ride out and fight off enemy attacks. What and when were the Middle Ages? The name later given to a period of European history. Things that happened in or come from the Middle Ages are called medieval. The Middle Ages started around the year nine hundred, the tenth century, and ended around fifteen thousand, the sixteenth century.
A century is a hundred years. The tenth century lasted from nine hundred and one to one thousand and so on. So medieval castles developed and changed over a period of about six hundred years. What did castles look like? Very different from each other. Early stone castles had just one square tower in the middle called a keep. Later, castles were made up of many buildings. Castles have been around for a very long time, but the great age of castle building was in the Middle Ages. Most of the castles in this book come from then. Teraz przetłumaczymy sobie na język polski. Do czego służyły zamki? Zamki były miejscami, w których mieszkali panowie i ich rodziny. Były budowane, aby ochronić przed wrogami i zapewnić bezpieczne miejsce ludziom, koniom i skarbom. Zamki były także ważne jako bazy, w których przebywali rycerze oraz ich konie mające stawiać czoła i odpierać ataki wroga. Czym są i kiedy były wieki średnie? Jest to nazwa okresu historycznego Europy, a więc to, co się wydarzyło lub pochodzi z wieków średnich, nazywamy średniowiecznym. Na przykład mamy Medieval Castle, czyli zamek średniowieczny, Medieval Town, miasteczko średniowieczne, może być też Medieval Music, czyli muzyka średniowieczna. Średniowiecze rozpoczęło się około roku dziewięćsetnego, czyli w dziesiątym wieku, i zakończyło się około tysiąc pięćsetnego roku, czyli w szesnastym wieku. Jeden wiek to sto lat. Czyli dziesiąty wiek trwał od dziewięćset pierwszego roku do tysięcznego i tak dalej. Średniowieczne zamki zmieniały się więc przez około sześćset lat. Jak wyglądały zamki? Zamki wyglądały bardzo różnorodnie. Początkowo były budowane z kamienia, miały tylko jedną kwadratową wieżę w środku, nazywaną donżonem. Późniejsze zamki były tworzone z wielu budynków. Zamki istnieją od bardzo dawna, ale ich czas świetności przypadał na średniowiecze. Większość zamków w tej książce pochodzi właśnie z tamtego okresu. Dziękuję Wam za wysłuchanie naszej lekcji. Sprawdzajcie skrzynki mailowe, tam zamieścimy wiele ciekawych informacji związanych właśnie z dzisiejszą lekcją. Stworzymy nowy Quizlet, także będziecie mogli sobie trenować i opanować nowe słówka związane ze średniowieczem. Do zobaczenia wkrótce. Dzięki.